Dzień dobry, dzień dobry. Witaj w mojej kuchni. Mam na imię Kasia i pokazuję, jak łatwo i przyjemnie gotować w Thermomixie. Dzisiaj przygotujemy sobie poduszeczki z ciasta francuskiego z kremem śmietanowym oraz z borówkami, bo mamy sezon na borówki. Do przygotowania poduszeczek będziecie potrzebować borówek, śmietany 30, serka mascarpone, cukru waniliowego, cukru pudru, śmietanfixu. Powiem Wam szczerze, że wiem, że to nie jest super sprawa ten śmietanfix, ale akurat tutaj się przyda, bo jest bardzo ciepło, on nam będzie trzymał całą konstrukcję. I oczywiście ciasta francuskiego. Będą potrzebne dwa płaty. No to co? Weźmiemy się zaraz do pracy. Jak widzicie, nastąpiła zmiana wystroju, ponieważ teraz musimy szybciutko zadziałać z naszym ciastem. Ono jest na bazie masła, więc się roztapia, jest ciepło, działamy. Kładziemy jeden plaster ciasta na drugi, staramy się je tak w miarę równo ze sobą złożyć. Już je tutaj podkładam. Ok, widzicie, mam jedno ciasto na drugim, jeszcze jest równo, w miarę równo. Nie odklejamy papieru, tylko obydwa ciasta teraz ze sobą sklejamy. Sklejamy, wałkując w ten sposób, żeby one się siebie trzymały. Zdejmujemy papier i przekładamy nasze sklejone ciasta na blaszkę. Teraz, gdy mamy już blaszkę przygotowaną, ciasto smarujemy rozkłóconym jajkiem, żeby było ładne, brązowiutkie, jak nam się upiecze. Ja sobie lubię działać pędzelkiem silikonowym, ale jak ktoś nie ma, to taka ostateczna wersja łyżką też się da. Ok, no to sobie tutaj smarujemy, smaru, smaru. Troszkę większe jest to ciasto, widzę, niż blaszka, nie szkodzi, zaraz sobie z tym poradzimy. Wysmarowane. I teraz za pomocą radełka będziemy wycinać prostokąty. Ja się postaram to zrobić ładnie. Zobaczymy, czy mi to wyjdzie. Nie jestem jakaś wielka artystka pod tym względem. Prostokąty mają być takie, żeby było wygodnie złapać, tak wiecie, na dwa gryzki ciastko. Czyli najpierw sobie robimy w tą stronę. O, no prawie równo, prawda? A teraz w drugą. Zobaczmy, jak to będzie. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Mniej więcej idzie. Słuchajcie, działamy.
Okej, u mnie są takie. Wiem, że mam nadzieję, że ogląda mnie wiele zdolnych dziewczyn i chłopaków. Na pewno sobie świetnie poradzicie, na pewno lepiej niż ja. Te, które mi się tutaj wyginają, przekładam na bok. Tak przygotowane ciasto wkładamy do piekarnika na około 15-20 minut do temperatury 180 stopni. Pieczemy na złoty kolor. Niedługo wracam. Kochani, jak widzicie, ciasteczka się już upiekły. Tutaj są gotowe, ale są jeszcze ciepłe, dlatego w tym czasie, kiedy one stygną, zrobimy sobie krem. Do wykonania kremu będziemy potrzebować motylka. Wkładamy go do naczynia miksującego. Wlewamy bardzo, bardzo schłodzoną śmietanę. Dosłownie przed chwileczką, przed sekundką wyjęłam ją z lodówki. To jest bardzo ważne, żeby się ubiła śmietana, musi być bardzo zimna. Cukier puder, śmietanfiksy, cukier waniliowy. Ja nie jestem fanką śmietanfiksów, ale no tutaj jakby dlatego, żeby nam się taki mocny krem sztywny trzymał, jak najbardziej trzeba go zastosować, a przynajmniej mnie się tak wydaje. Otwieramy sobie teraz, z pokrywy zdejmujemy tą miarkę naszą. Ustawiamy sobie, słuchajcie, nie ustawiamy czasu, tylko obroty 3 i cały czas patrzymy, czy nam się bita śmietana ubiła. W ten sposób, o, obroty czasu nie, obroty 3 i patrzymy sobie, cały czas patrzymy, czy śmietana się ubija. Jak tego nie zastosujecie, ona czasami się potrafi po prostu przebić i zrobi nam się słodkie masło, a tego nie chcemy. Także zaglądamy sobie co chwileczkę, sprawdzamy, czy nasza śmietana jest ubita. Korzystając z czasu, poproszę Was o subskrypcję. Zawsze o to proszę, mam nadzieję, że klikacie tam subskrybuj. Proszę Was o lajki. No i oczywiście piszcie do mnie w komentarzach, piszcie, co chcielibyście oglądać, jakie przepisy najbardziej lubicie. A proporcje, szczegóły przepisu zawsze u mnie na blogu. Zapraszam Was serdecznie. Oj, coś tu słyszę, że już. Słyszę, że jest dobrze. Zaraz sprawdzimy. Widzicie, zagadałam się i by było. <laughs> Mielibyśmy masło. Śmietana jest ubita, zobaczcie, bardzo pięknie się ubiła, jest sztywna. Teraz wyjmiemy motylek. Ach, jeszcze go, szkoda tej śmietanki, więc jak najwięcej ją tutaj opukamy. Zobaczcie, mam nadzieję, że widać, jaka piękna śmietana. Teraz do śmietany dodamy mascarpone. Też właśnie po to, żeby mieć taką sztywną konstrukcję do wykładania na nasze ciacha.
Teraz sobie ustawimy minutkę. Nawet nie. Ustawmy sobie 30 sekund. Dobrze, 30, 30. I obroty 2. Tak, żeby nam się to wszystko wymieszało. Dobra. Krem nam się wymieszał. Patrzymy. Zobaczcie, jest taki bardzo sztywny, bardzo zwarty. To bardzo ważne, żeby taki był, żeby nam ładnie się potem układał na ciasteczku i się nie rozpływał. Kochani, robię sobie teraz tutaj miejsce, ponieważ przyniesiemy sobie ciastka i będziemy je dalej obrabiać. Myślę, że one się nie dopiekły, znaczy dopiekły to się dopiekły, tylko się widzę, że wymagają jeszcze przycięcia, więc je troszeczkę podocinam, pozwolicie. Ok, ciasteczka ja już sobie ponacinałam, już każde jest osobnym bytem, a widzicie, jeszcze nie. Jeszcze tu się coś posklejało. Przestawię sobie tutaj na razie te wszystkie elementy, bo mi troszkę przeszkadzają. Teraz sobie weźmiemy nóż i ponacinamy każde ciastko, tak jakbyśmy sobie rozcinali kanapkę. Ciasteczka są już ponacinane. Teraz będziemy je faszerować naszym kremem. Ja mam taką szprycę specjalną tutaj do nakładania kremu. Możecie też użyć rękawa cukierniczego. No ja akurat mam takie urządzenie. Ostatecznie możecie też nakładać łyżką. No i co? I zostaje nam tylko teraz ładnie wycisnąć krem na naszą poduszeczkę. Wyciskamy. Tutaj też troszkę sobie wciśniemy, żeby to się przykleiło. I kolejna. Troszkę tu. I kolejna. I troszkę tu. Teraz układamy borówki na bogato. I na to ciasteczko. Składamy. Składamy, składamy.
I nasze borówkowo-śmietankowe poduszeczki gotowe. Teraz je sobie będziemy układać na talerzu. Ja mam taki, zobaczcie. Poukładam sobie, pofaszeruję wszystkie i wrócę do Was jeszcze pokazać końcowy efekt. Trochę mi zeszło z tym nakładaniem kremu, ale już się wyrobiłam. Teraz spróbujemy to jakoś w miarę ładnie położyć na talerzu. Poukładamy sobie po trzy w rzędzie. Czy Wam już leci ślinka? Cieknie Wam już ślinka, bo mnie bardzo. <laughs> Ja uwielbiam te ciasteczka i moi goście także za nimi przepadają. Jeszcze jeden na wierzch. O! Czekajcie, posklejamy. I moje ciasteczka, poduszeczki z kremem z bitej śmietany gotowe. Są przepyszne. Zapraszam Was serdecznie na bloga, po przepis, po dokładne proporcje składników. A tymczasem żegnam się z Wami, liżąc paluszki. Do widzenia, pa, pa, cześć.